O. A tu ile malutkich wychodzi.
No wiem, właśnie też tego patrzyłem.
Tutaj takie maluszki, ale to zostawimy.
To z jednym grzybem trzeba się trochę pobujać. No.
Świeżutkie, bo jeszcze mają koszulkę.
Mhm.
O. Zobaczcie, tutaj jeszcze pod ziemią następny. Cudny. O. A tutaj, słuchajcie, jest coś wyciętego i tak myślimy, że może to jest miejsce po prawdziwku, bo prawdziwki lubią rosnąć blisko muchomorków. Dobra, idziemy dalej na naszą miejscówkę. Ile kluczy. Okej. Znowu, kochani, bory. Chodzimy po naszych ulubionych miejscach. I mam tutaj jednego takiego dorodnego podgrzybka, kilka maślaczków. Ale właśnie, słuchajcie, natrafiłam na takiego młodziutkiego tutaj asa. Podgrzybek.
Są, słuchajcie, mokre te kapelusze, bo wczoraj, przedwczoraj padało dość mocno, ale też, słuchajcie, widać w ilości grzybiarzy, że naprawdę jest dosyć sporo ludzi, ale mam nadzieję, że uzbieramy na sosik, żeby zrobić grzybki w śmietanie. Dobra, lecimy, słuchajcie, dalej, bo dzisiaj będziemy krócej w lesie, także szybciutko.
Będzie dobrze.
Zdrowo. I tutaj taki maluszek. Ociupinek octowy. A tu jakie piękne. Żebym tylko nie zdeptała.
No, tu się od tego zacząłem, patrz.
Tu dwa.
A tu jest jeszcze jeden, taki ładny, duży.
I tu taki piękny.
Ale nogi trzeba niżej ucinać, bo było mokro i ta noga na dole zaciągnięta.
Mhm. Bo tutaj
To jednak kosz będzie dla twojej mamy, jeden, a drugi dla nas.
taki ociupinek. No, halo, ostrość. Kolejny.
Tu siedzi, z tej strony gałęzi.
Mhm. A chyba będzie ładny, co?
Padł. Tu masz drugiego, weź go weź.
Dobrze. Gdzie? A, okej.
No ale jest super.
O, jaki śliczny. Dobrze. Mhm. No.
Gdzie ta pineska jest? Ja nie wiem.
Zacna miejsce. Mhm. Ale cudny.
No słuchajcie, gdzie się nie odwrócę, tam są grzyby. Więc naprawdę muszę... Ale zobaczcie, jaki cudny. Ale zobaczcie. No kolejny, słuchajcie, na mojej drodze. Koszyk mi się zapełnia. Naprawdę cudna jest tutaj miejscówka. Nie same sosny. Jeszcze tutaj takie, słuchajcie, inne jakieś krzaczki, a grzybków tutaj jest mnóstwo. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, spotkaliśmy dużo grzybiarzy, ale tutaj widać nikt nie chodził, więc bardzo dobrze. My dość dobrze już znamy ten las, także wiemy, gdzie ludzie nie chodzą. No, zobaczcie. Jaki śliczny.
Ho, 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 ho. Tam dwa. Ale masz grzybów. Ten jaki zdrowy.
Można wycinać?
Tak. Tu jeszcze mam. Dobra. Zaraz tam zrobię zdjęcie. No dobra, tu zaraz będziemy dalej chodzić. Tutaj mamy tradycyjną lisówkę, która udaje kurkę, no ale Kurka się różni. No, kolejny. Piękny. Ten już jest, słuchajcie, bardziej taki suchy. Bo tutaj na górce nie jest w takich trawach. O, przecudny. Tu trochę podgryziony, ale to zobaczymy w domu. Tylko troszeczkę odetnę tą nóżkę. Dobra. Wskakuj do koszyczka i rozglądamy się dalej. Idziemy. <laughs> No co za piękny okaz. <laughs> O, ale piękny. Oż, <gasps> dwa, ale śliczne. Zaczyna kropić.